Hej widzowie, w dzisiejszym odcinku spędzę dwadzieścia cztery godziny w bawialni Picobello.
Do której właśnie jedziemy? Czym?
Ym, tramwajem.
To do zobaczenia!
Pa, potem.
I co? Gdzie jedziemy?
No do Picobello, do tej bawialni.
Do Picobello tramwajem.
No.
I co będziemy tam robić? Będzie jakiś challenge? Mam dla ciebie parę challenge'ów.
To będą, myślę, tak pięć challenge'ów starczy, myślę.
Wystarczysz pięć? Dobra.
No.
Czy dwadzieścia cztery godziny wystarczy, żeby wszystkie zadania wykonać?
A no chyba lecimy.
Zobaczymy. Mamy pierwszy challenge. Trzy godziny skakania na trampolinie. Skacz, start! Kolejny challenge to dwie godziny zjeżdżania na zjeżdżalni. Kolejny challenge. A następny challenge to cztery godziny przechodzenia przez te labirynty. Start! Kolejny challenge. Kręcisz się na palmach sześć godzin. Jedziesz!
Ja to robię!
Wow! A kolejnym teraz momentem będzie pozdrowienie naszych widzów.
Widzowie, idę po auto.
Cześć widzowie, oglądajcie nas, dajcie nam bardzo dużo lajków i oglądajcie nas do końca, dokładnie.
I do końca.
Max, kolejny challenge, jeżdżenie na tym oto rowerku przez trzy godziny. To myślę, że przyszła pora na drzemkę, bo jesteśmy już zmęczeni. Idziemy na małą drzemkę. Idź spać, idziemy. Dobranoc. No, to śpi, dobranoc, papa. Pa. Widzimy się za chwilę. Dobra, drodzy widzowie, teraz ostatni challenge. Max musi gotować, gotować do końca challenge'u.
Sika mam świeżego.
O, o, dobra, już dzień. Co mi tak nogi wystają? Wow, jakie mam je umięśnione! Wow. No trochę na tej bawialni skończyłem, a więc koniec dzisiejszego challenge'u. Żegnam!